Witam serdecznie, Matias jeden z tej strony. Słuchajcie, co Wam chciałem pokazać? Mianowicie kwestię zabudowy już tego lusterka fotochromowego. To już jest ostatni etap, nic więcej nie będzie. Więc to, co zrobiłem, mocowanie z Audi A sześć C sześć, przyklejone do szyby. Oryginalna obudowa tutaj była na czujnik deszczu zmierzchu. Mianowicie ja lekko ją tutaj przerobiłem, tak żeby ten tunel z Audi pasował. Ten tunel oczywiście skróciłem, bo był bardzo długi. Obudowa, finalnie wyszło to tak. No, udało mi się znaleźć całe lusterko, słuchajcie, z A sześć C sześć za <laughs> całe trzydzieści sześć złotych, więc no, żal było nie przytulić. Fotochromowe oczywiście, całe kompletne, z bocznymi wyjściami na fotochrom. Także no, bardziej by mi pasowała czarna obudowa oczywiście, a gdzieś tam znajdę za nieduże pieniążki, to na pewno przełożę. Tą część czarną mam, natomiast nie mam tej obudowy tutaj niestety czarnej, więc no tutaj niestety na razie wpada szara. No zobaczymy, na razie niech jest, bo to tak brzydko szpeciło. Jak będzie czarna, to najwyżej szybko zeszlifuję na wzór i założę, bo zakłada się to bardzo szybko. Także jest to zrobione, słuchajcie. Picobello pięknie wygląda, naprawdę. Jeszcze może pokuszę się o założenie drugiego czujnika deszczu tutaj w tym miejscu, to zrobię automatyczne domykanie szyber dachu i wszystkich szyb, jeżeli by zostały uchylone. Także, ale to już na przyszłość. Na razie muszę pokończyć to, co pozaczynałem. To wszystko. Pozdrawiam Was. Matias jeden.